No to co? Zdrówko, jedziemy. Craft Universe. Dlaczego w routerze zamontowana jest tylko jedna antena? Mam ten sam model z dwoma antenami. E, no słuchaj, druga antena opadła. I tyle Ci mogę powiedzieć. Wielkiej filozofii tu wcale nie ma.
A może tak luźno, z, kiesz- z dłoniami w kieszeniach, ale nie widać.
Kiedy od komputera odchodzimy na dłużej, użyj opcji hibernuj, ale pamiętaj o użyciu przestrzeni dyskowej.
Ex Libris. Hej, mam pytanie, do czego służą te kręcące się łopatki w karcie graficznej? <laughs> Serio? Marcin Sidorowicz, co sądzisz o Denuvo? Weźcie mnie, po prostu trzymajcie. Nie lubię Denuvo. Rise of the Tomb Raider chce testować karty graficzne, a co się okazuje, po dziesięciu włączeniach tej gry dostaję blokadę. No super, brawo, kupiłem grę. Dlaczego dostaję blokadę? Do jasnej anieli. Dlaczego zapomina się o testerach? Dlaczego zapomina się o osobach, które chcą coś sprawdzić w tej grze?
Andrzeju, nie denerwuj się.
Błagam, zdejmijcie te Denuvo.
Zaraz wyklepiemy.
I nie chodzi tu o piratów, chodzi tu o zwykłych userów, którzy ba, nawet reklamują tę grę. Chcą przetestować w niej karty graficzne, chcą powiedzieć o niej. A tu, dobra, do widzenia, blokada, na razie dwadzieścia cztery godziny. Normalnie czuję się, jakbym, nie wiem, na dołku siedział. Serio. dwudziestoczterogodzinny dołek.
Wtedy pod biurkiem mamy mały odrzutowiec.
Znowu tyle składania. Tutaj mam G T X dziewięćset siedemdziesiąt, dziewięćset osiemdziesiąt, tu i piątkę. Chyba będzie jakieś składanie komputera niedługo. No zobaczymy. Muszę uprzątnąć tą szafkę, chyba potrzebuję jakiegoś pomocnika. Skylikę. <laughs> Marcin Felix, czy próbowałeś kiedyś zamontować komputer pod biurkiem? No ja rozumiem wszystko. Rozumiem ciekawe pytania. Rozumiem nawet brak przecinków. Ale pod biurkiem, serio? Przez U zamknięte? Nie, nie próbowałem. No wiesz, YouTube jest moją taką dużą miłością. <laughs> Kolejną miłością są słuchawki, mikrofon. Proszę bardzo. Karta graficzna. No i tam jeszcze z tyłu jest sporo elementów. To są moje wielkie miłości.
A gdyby tak rzucić wszystko i pojechać do Sosnowca i już nigdy nie wrócić?